Siema, witam w kolejnym odcinku. Wybieram się na zakupki. Jadę kupić płytę na ściany, na podłogę. No i jeszcze innych parę pierdół. Mam zamiar zahaczyć Castoramę i Leroy Leroy Merlin, bo w Castoramie, jak patrzyłem, nie mieli takiego wyboru płyt, tych sklejek, a w Leroy Merlin było tych płyt dużo więcej, więc, więc chyba najpierw pojadę do Leroy Merlin ne. I tam coś poszukam. Wróciłem ze sklepów. Nie, nie nakupiłem za dużo, ale coś kupiłem. Kupiłem sobie taką dużą peszel. No, kupiłem sobie jeszcze małej. Pędzelek, lakier do mebli boazerii na sufit i ogólnie chyba do wszystkiej, do całej boazerii, która będzie taka biała patyna w macie. Tak to ma chyba wyglądać. Mm, kupiłem sobie oświetlenie, które będzie na suficie. Takie lampeczki. Tylko niestety to nie jest ciepłe światło. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Kupiłem sobie trzy płyty o U S B, O S B na podłogę, ponieważ one i tak będą zakryte panelami. Na ściany płyt nie kupiłem, bo nie mieli. Akurat piętnastek tu i tu nie mieli. I jaki jest plan działania? W sumie to nie wiem, bo nie wiem, czy zacząć od sufitu, czy zacząć od podłogi, czy zacząć od ścian. Eee, bo przewody będę puszczał w peszlach, tak jak mówiłem wcześniej. Chyba mówiłem wcześniej. W podłodze, po brzegach i od tych dużych peszli do góry będę ciągnął przewody do jakichś gniazdek, do wszystkiego. No nie wiem, od czego zacznę. Od czego zacznę, to no to zobaczycie to na filmie. Bo żeby zrobić podłogę, no to muszę mieć ściany. Żeby zrobić ściany, żeby zrobić sufit, no też by pasowało mieć ściany. Nie. Tak. Nie. Ściana. Obojętne. Chyba najpierw ściany. No, a żeby zacząć robić coś z, na ścianach, to muszę poobcinać te wystające parapety. Biorę się do dzieła.
Ile z tym było zabawy, to głowa mała. I tak to będę musiał szpachlować. Tu są takie o farfocle się porobiły. Dobra, przymiarka płyty. I jedziemy. Nie włączyłem nagrywania, ale wstawiłem dwie płyty. Obkręciłem je tymi wkrętami do, do boazerii. Chyba będę to musiał poprawić jeszcze jakimiś wkrętami do drewna. Oj, to jeszcze do poprawy. No, ale generalnie nie jest źle. Wyszło tak, jak sobie zakładałem. No tutaj jest delikatny taki dziwny łuk. Ale to wszystko, znaczy tu, gdzie będzie widoczne, to przyjdzie boazeria. Tu wszędzie. Tutaj nie wiem, czy będę dawał jeszcze boazerię. Najprawdopodobniej nie, albo może. Nie wiem, zobaczę, bo jest kawałek miejsca, więc może zrobię. No i tutaj tak czy tak na ten przyjdzie drewniany mm, kątownik, który to, który to zakryje. Ojejku, jest gorąco strasznie. Tak to wygląda. Cała elektryka tutaj na tej ścianie będzie praktycznie na wierzchu. No jak pójdzie tam peszel, no to tutaj wyjdzie na wierzchu pod szafkami. Nie będę tego chował pod ścianę, bo to jest bez sensu. A tutaj A tutaj, gdzie będzie brodzik, no to też później pod szafkami puszczę i też będzie na wierzchu jakiegoś oświetlenia. Jedynie tutaj będę miał przełącznik, no i muszę puścić prąd do góry do, do lampeczek i, i tutaj jakieś kable na U S B, coś takiego. Chociaż nie wiem, czy tu, czy jeszcze tutaj za brodzikiem to zrobię. Nie wiem, wszystko wyjdzie w praniu. Na razie bawię się dalej, bo też będę chciał podjechać do końca, żeby móc zrobić konstrukcję na brodzik. No, teraz już takiej zabawy trochę. Naprawdę zabawy. Bawiłem się z tym wycinaniem, nie ustawiłem nagrywania, ale ojej, tragedia. No ale co? Tak sobie wymyśliłem, nie? Jestem debilem, bo wszystko elegancko sobie zrobiłem. Wszystko jest pokręcone na milion śrubek. Ja zapomniałem o jednej rzeczy. Jednej bardzo cieniutkiej rzeczy. Folii paroizolacyjnej. Muszę przełknąć tą gorycz porażki i nie myśleć o tym. I mieć to gdzieś i myśleć, że będzie dobrze. I mieć nadzieję, że nie zapomnę z tej strony. Jestem zły. Tyle roboty w takim upale. Ale jebać. Jest bardzo dobrze zrobione.
Tu i tak będzie brodzik, który będzie zalaminowany w środku. Tu będzie blat z kuchnią. Dobrze będzie. No, ja na dzisiaj chyba kończę. Przynajmniej nie wiem, czy będę coś nagrywał jeszcze, bo już mi się po prostu nie chce. Jestem bardzo zmęczony. Może jakiś team elipse, ale też nie wiem, co mam dalej robić. Nie mam płyt, bo nie kupiłem na ściany, bo nie było. Dobra, nara. Nowy dzień, nowa energia, moc. I teraz tak, muszę wyjaśnić parę spraw. To znaczy wyjaśnić, może powiedzieć, dlaczego wczoraj wycinałem tak tą płytę. Na przykład dlaczego tutaj jest wstawiony taki kawałek, a nie jest cała płyta tu odtąd. Ano z prostego względu, dlatego że zyskałem tam trochę na wypuście tej płyty właśnie do tego, żeby zrobić tą konstrukcję, do której dołożę, yy, dołożę tamte kawałki, które tam leżą. Yy, I to głównie dlatego. Yy, chciałem zauważyć, że jestem w ogóle niekonsekwentny, bo Wczoraj jeszcze zrobiłem te boki i tu znowu nie ma paroizolacji. Ale tak się zastanawiałem dzisiaj i w sumie ta sklejka jest wodoodporna. To pff, wszystko po prostu wyjaśnia i, i usprawiedliwia to, że nie ma tam tej paroizolacji. Mam taką nadzieję. No. Eee, ciąg dalszy dzisiaj. Będę chciał skończyć ściany, ponieważ dokupiłem sobie dzisiaj rano płyty. I będę kombinował coś tam z kurnikiem może, żeby go, żeby go obrobić i ocieplić, bo też dokupiłem sobie pianek, które mi się wczoraj skończyły. I co? Działam sobie dalej. Ciekawe, na ile starczy mi sił, bo nie chodzi o to, że jestem zmęczony tą budową. Yy, praca pracą, ale najgorsze jest, wiecie co? Wchodzić tu i schodzić po tysiąc razy dziennie. Mam tutaj tylko ten jeden stopień, który jest tu i to jest bardzo niewygodne, bardzo. Trzeba, no jeszcze taki plus, że jestem trochę wysoki i nie sprawia mi to takiego problemu, ale i tak jest bardzo niekomfortowo i przez to tak mnie bolą nogi i przez to jestem tak zmęczony, że tragedia. Ale nie poddaję się, walczę dalej. Ha, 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 ha. No, to co? Jakieś team elipse. Tak mi się wydaje. Żeby, żeby się nie bawić tak jak wczoraj z wycinaniem tego okna, skonstruowałem takie urządzenie. Po co? Ano, po to, żeby dołożyć sobie tutaj kawałek płyty, dołożyć to urządzenie. To mi się wtedy równa i mogę sobie dołożyć to I wyrysować. Dlaczego ja na to wczoraj nie wpadłem? Tylko się męczyłem. Ech, ponad godzinę. To znaczy wczoraj chodziło mi to po głowie, ale... A, szkoda gadać. Działam. No i teraz to wyszło po, mistrz, po mistrzowsku. Bez żadnych docinań, bez niczego. Tutaj troszeczkę, jak to się mówi, szeroko pojętym biznesie. O tu troszeczkę dałem dupy, ale to wszystko jest do zaakceptowania. Jadę dalej. Zyskałem trochę energii przez to, że to mi tak szybko poszło, bo wczoraj to była naprawdę tragedia. Bawiłem się i bawiłem. A dzisiaj już nie. Nawet nie wiem, czy nie lepiej niż z tamtej strony. Także w stu procentach mogę polecić Wam to urządzenie. Dostępne już od jutra na mojej stronie internetowej, yy, którą muszę dopiero stworzyć. Może na Kickstar- Kickstartera to wrzucę. W każdym razie niezastąpione. Jeżeli ktoś lubi sobie utrudniać pracę, tak jak ja tutaj, to, to później tą pracę trochę ułatwi. <laughs> Także zamówienia proszę składać. Cena startowa to będzie około tysiąca złotych od sztuki. Myślę, że i tak się sprzeda.
Czy mi to wczoraj do głowy nie przyszło? Ja nie. Kończę na dzisiaj. Jeszcze tylko pokazuję. Ojejku. Okienka już odkurzone. Jeszcze trzeba umyć, ale są odkurzone. Tutaj mam tylko prąd. Robiłem. Tutaj od dołu. I tu wychodzą dwa przewody, ponieważ ten prąd będzie prądem do lampek, które będą w suficie. Etap ścian na razie mam zakończony. Jeżeli chodzi o tą przednią ścianę, to ona będzie później razem z brodzikiem tutaj, który będzie. I osobno też będzie tutaj ta zabudowa, bo wpadłem na pewien pomysł, ale wiąże się to z grubszą robotą, że tak powiem. Nie będę nic na razie zdradzał. Wszystko się wyjaśni z czasem. No i dach, który też będzie w osobnym odcinku. Ja na razie kończę i zostaw kciuka, subskrypcję i napisz jakiś komentarz. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!